$1 million. Immediately. Marzę, żeby mi się przyśniła reprezentacja Polski prowadzona przez internautów. Witam w świecie reprezentacji Polski, która gra piękny, ofensywny futbol. Tak właśnie by to wyglądało. Piękni i zadowoleni Kamil Glik, a także Jakub Kiwior, a za nimi solidna, nie do zdobycia twierdza Wojtek Szczęsny. Dwa nasze skaczące, nieprzewidywalne, zaskakujące wahadła, czyli Kasz i Bereszyński. W środku pola Piotr Zieliński, który doskonale reguluje tempo gry, a po bokach dwaj piękni, kolorowi skrzydłowi, czyli Nikola Zalewski oraz Jakub Kamiński. Nie można zapomnieć o unoszącym się nad boiskiem Grzegorzu Krychowiaku. Gdzieś z boku, poza boiskiem, jeszcze zaparkowany, jeszcze nieużywany, ale jakże szybki i gotowy do użycia w każdym momencie rower Kamil Grosicki. A gdyby z jakiegoś powodu, choć nie wiem z jakiego, mecz nam się nie układał, to zawsze możemy potrzeć lampę Aladyna, a z niej wyłoni się potężny, wielki Robert Lewandowski i spełni wszystkie nasze życzenia. No i mądry, sprawiedliwy, pomysłowy, rozważny trener, gdybyśmy tylko go mieli. Po prostu Polska biało-czerwoni. Zobaczcie, nawet tu Meksyk ma piłkę, a my się przyglądamy, ale w naszej bajce byłoby zupełnie inaczej.
To są nasi rywale wdeptani w ziemię, próbują się wydostać, ale nie mają szans. Zostali wdeptani. To jest palec Messiego, poznaję nawet. A do Polski wracalibyśmy dopiero po finale Mistrzostw Świata, wygranym oczywiście samolotem udekorowanym pięknymi kwiatami. Lądowalibyśmy na polu pełnym cudownych, kolorowych, pachnących, kwitnących w grudniu kwiatów.
Tata, wstawaj, swajdałeś się.
Ale zdaję sobie sprawę, że teraz większość osób ma sny innego rodzaju. Większość kibiców ma koszmary i widzi wszystko w ciemnych, naprawdę ciemnych barwach. Widzimy nie piękną łąkę z kwiatami, tylko suche klepisko, na którym nic już nie urośnie. Dopóki nie zmienimy trenera, działaczy, piłkarzy, w ogóle wszystkich. A jak trawa, to tylko sztuczna, najtańsza, badziewna. I nasza gra tak tylko wygląda. O, na Roberta, przyjmij na głowę, Robert. Przyjmuj na głowę, Robert. Robert, nie udało się? Przyjmuj na głowę. Robert, przyjmuj na głowę. Robert, teraz idzie dobra piła. Przyjmuj na głowę. Dawaj, Robercik. No i tak jeszcze 42 razy, nie? Życie to nie teletubisie i to nie trawnik usłany pięknymi kwiatkami, ale życie to też nie koszmar, w którym mamy klepisko, na którym nic nigdy nie urośnie i w którym rzucamy w naszego napastnika kamieniami. Życie prawdziwe jest gdzieś po środku, ani bajka, ani koszmar.
Życie, życie jest nowelą.
Jutro tak naprawdę będzie czas na pierwsze decyzje, czy tą kadrę należy grillować, czy należy jeszcze z grillowaniem się wstrzymać, a kto wie, a może oni zrobią coś naprawdę dobrego. Ja uważam, że jutro po meczu będziemy mieli 4 punkty i pierwsze miejsce w tabeli. Czy to jest zły scenariusz? Moim zdaniem całkiem dobry. Czy on będzie oznaczał wyjście z grupy? Nie wiadomo, ale czy może oznaczać wyjście z grupy? Zależy, jak ułożą się wyniki pod względem bramkowym. Natomiast spokojnie, nie uciekajmy w koszmary i nie opowiadajmy sobie bajek. Na razie spokojnie poczekajmy na rozwój sytuacji. Ani nie jesteśmy tak źli, jak nam się teraz wydaje, ani nie będziemy tak dobrzy, jak nam będzie się wydawało, jeśli rozbijemy Arabię Saudyjską, nie wiem, 4-0.
No dobra, puść to. Ale jeszcze krótko o tezie, którą wygłosił Wojciech Szczęsny dla TVP Sport. Mianowicie powiedział, że my jako naród nie potrafimy rozgrywać piłki od tyłu. Na początku chciałem powiedzieć, Wojtku, nie mieszaj w to całego narodu, bo to wy nie potraficie, w sensie was 26. Ale sobie przypomniałem, że ja też nie potrafię i Szymon nie potrafi i w sumie wszyscy ci, którzy nie zostali powołani do kadry, to też nie potrafią. Więc na dzisiaj jest to teza troszeczkę prawdziwa. Jednakże nie robiłbym z tego cechy narodowej, bo głęboko wierzę, że nie ma to nic wspólnego z naszymi cechami narodowymi, a z wyszkoleniem. I być może za 5 lat, być może za 10, być może za 15 doczekamy się pokolenia piłkarzy, którzy będą sobie pyku, pyku, pyku robili aż do dobrego wyniku. I to nie znaczy, że nasze narodowe cechy się zmienią. Po prostu oni się nauczą. Nauczą się tego, czego dzisiejsze pokolenie zawodników się nie nauczyło. Niemniej wiele osób się oburzyło na to stwierdzenie Wojciecha Szczęsnego, że my nie potrafimy. No ale tak szczerze mówiąc, to średnio potrafimy. Można na siłę wyprowadzać piłkę od tyłu. Na przykład Wojciech Stawowy w polskiej lidze robił to bardzo często. Jego piłkarze mieli zakaz gry długimi podaniami i tiki-taka, tiki-taka, tiki-taka. Skończyło się to tak, że Wojciech Stawowy wyleciał z każdej możliwej roboty, bo jego piłkarze tracili piłkę, a potem tracili gole. Więc generalnie happy endu nie było. I tu się z Wojciechem Szczęsnym troszeczkę zgadzam, że czasami jak nie wiesz co zrobić, to lepiej wykombinować, nie kombinować i wybić. Chociaż jest to brzydkie i wolałbym inaczej. I wolałbym trochę radości dla oka z tego całego naszego smutnego futbolu. Pierwsza przepowiednia wpadła? Wpadła. Druga przepowiednia wpadła? Wpadła. To czas na trzecią. Zobaczymy, czy utrzymam tą skuteczność. I tu będę konsekwentny z treścią tego dzisiejszego odcinka. Polska wygra z Arabią Saudyjską. Mało tego wygra więcej niż jedną bramką. A to jest naprawdę niezła okazja. Gdzie? Tu. A dzisiejszy odcinek nagrywaliśmy w Miracle Garden. Jeśli ktoś jest w Dubaju między październikiem a końcem kwietnia, to może przyjść i pooglądać kwiatki. Potem wszystko usycha, a potem znowu to stawiają. Generalnie jest tu dość ładnie. Nie spędzicie tu 10 godzin, bardziej godzinkę. Wejście kosztuje jakąś stówę od osoby. No i tyle. Do zobaczenia. Zobacz, Szymon, te wszystkie piękne kwiaty, to jest jak mundial, a to jest reprezentacja Polski na tym mundialu. <laughs> Wszystko piękne, a to jest kadra nasza. Sztywna, trudna do przewrócenia i brzydka. Zobacz, Marina, Anna Lewandowska i Marta Glik. Patrz, Jędrzejczyk.
Patrz, Szymon, jest Czesiu Michniewicz. <laughs> Jestem ja.
From 9 a.m. until 6 p.m. You can access the garden from gate number 2.
$1 million. Immediately.